Poruszająca historia trzydziestopięcioletniej Renaty Jędrak z Lubina. Kobieta przeszła w klinice w Austrii przeszczep płuc. Dziś jest prawie zdrowa. Operacja była możliwa dzięki pomocy wielu darczyńców, w tym także widzów Telewizji Polskiej. Pani Renata dziś gotuje obiady, sprząta, chodzi do sklepu, odbiera córeczkę ze szkoły. Po prostu cieszy się życiem.
Mieszkanka Lubina cierpiała na rzadką genetyczną chorobę, w wyniku której rozpadały się jej płuca. Przeszczep odbył się w sierpniu ubiegłego roku. Do kraju pani Renata wróciła w listopadzie. Od tego czasu czuje się coraz lepiej.
Poruszam się normalnie, chodzę po schodach, biegam, mogę jeździć na rowerze. To jest po prostu niesamowite, że, że taka zmiana o sto osiemdziesiąt stopni.
W Polsce wykonuje się co roku około dziesięciu przeszczepów płuc. Pani Renata bała się, że nie doczeka się na swoją kolej, więc przy pomocy rodziny i znajomych zebrała pieniądze na operację w klinice w Innsbrucku. Płuca przeszczepiono jej w ostatniej chwili.
Różne myśli mi przychodziły. Także, no ale bardziej i bardziej byłam pewna, że się uda.
Renata Jędrak jest wdzięczna wszystkim darczyńcom. W sumie udało się jej zebrać sto tysięcy euro. Wśród ofiarodawców byli między innymi jej sąsiedzi.
Myślę, że to w Lubinie była tak sprawa nagłośniona, że ludzie po prostu mają dobre serca. No, no nie ma sprawy. No.
Każda wpłacona złotówka to był krok do ratowania mojego życia i wiem, że na te moje płuca i na tą formę, w której teraz jestem, to pracowało wiele osób. Oprócz tego, że lekarzy i chirurgów, to właśnie ci wszyscy ludzie, którzy wpłacili pieniążki na moje konto, za to dziękuję.
Młoda mieszkanka Lubina może teraz normalnie żyć. Przytyła dziesięć kilogramów, robi zakupy, odbiera córeczkę ze szkoły. Po chorobie pozostały jej tylko wspomnienia, zdjęcia oraz lekarstwa zapobiegające odrzutowi przeszczepu, które będzie brała do końca życia.